Widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta z moją siostrą. Po prawej stronie jest ekran mojej siostry, elo elo. I w dzisiejszym odcinku robimy, powiedz Zosia,
Chatę!
robimy remont mojego domu na Spokowicach. Dobra, dajcie suba, lajka. To jest pierwszy odcinek z Minecrafta na tym moim kanale.
Mhm.
Widzowie. Kurczę, czekajcie, czekajcie. Aha, łóżko sobie zbudowałem, super. Kurczę, widzowie, o kurde.
Lemon chatę!
Tu robimy, nie, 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 nie.
Jaki teraz?
Tak, o.
O, teraz zielony.
Dobra, dobra, to robimy remoncik.
Lemon, lemon.
Dobra, widzowie. Ronaldo czy Messi? Jak Ronaldo to się podoba, jak Messi to Ronaldo.
Jak tam twoje konie? Konie, konie, dobrze. Znowu się tak chwilę. A!
Dobra. O, dobra. I tak w ogóle wam pokażę nasze miasto. To jest mój domek.
Tak.
To jest mojej siostry Zofii. Ona ma tu jakieś hodowle i tak.
Tak.
Tu mamy ścieżki, tu mam tak, mój sklep, mój sklep. Tu mamy mechanika, tu mamy stadion.
Muszę jechać, bo moje auto jest zepsute.
Tu mamy komisariat, tu mamy sąd, patrzcie.
Oczywiście gramy na dodatkach,
Tu mamy sąd.
ale te wszystkie rzeczy sami zbudowaliśmy. Tylko mamy dodatek niektórych mebli.
Dobra, tu mamy sąd. Tu mamy sąd, tu mamy nasze fury, tu budujemy więzienie. Tu budujemy więzienie.
Jak widzicie, widzowie, mamy już kilka więźniów w naszym więzieniu.
Oj, wpadajcie na mojej siostry kanał Zofia 1, 2, 3, 5, 7. Dobra, tu mamy, tu jest
I oczywiście tylko z Minecrafta gramy.
nie tylko jeszcze Fortnite, ale to samo. Dobra, o, okej, dobra, tu jest tak, tak, dawaj, osobna szkoła, to jest klasa, klasa.
Potrzebuję tory. Potrzebuję tory. A jeden konik mój chyba się ustawię, bo trochę się nie słyszę pewnie.
Tu jest taki, dyrektor, tata, ucieczka. Dobra, to wracamy do remontowania mojej chaty.
O! Już. Koń. Wejdź, wejdź. Jesteś? Jesteś. Wracam. Jestem.
Proszę, napiszcie w komentarzu, nie, napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej Minecrafta.
Bambik. Twoje koniki nawet nieźle się sprawują.
Dobra, i tu niebieski, nie, tu robimy taki.
Dobra.
I patrzcie, widzowie, jak to pięknie wygląda.
Jak to ładnie wygląda. Ja się posiłkam, tak to ładnie wygląda. I skończony Janek.
Dobra, chyba koniec remontu, co myślisz?
Tak, myślę, że jest okej.
Dobra, to
A no to co?
do widzenia, to był krótki odcinek taki. Niedługo robimy kolejny.